Sierpień 2005 roku. Jakub Kowalski, 23-letni seminarzysta, znika w tłumie pielgrzymów w Kodniu. Ostatni raz widziany o 18:00 przed bazyliką Przedstawienia Najświętszej Maryi Panny. Powietrze pachnie wilgotną ziemią i kadzidłem, które unosi się z wieczornej mszy. Jego czarna sutanna zlewa się z cieniami rozciągającymi się od murów świątyni. 19 lat później jego głos pojawia się na Spotify. Nagranie trwa 3 minuty i 42 sekundy. Głos jest starszy, szorstszy, ale niezaprzeczalnie jego. Mówi o rzeczach, których nie można wybaczyć i o milczeniu, które ratuje życie. Zostawcie komentarz. Co według Was stało się tamtej nocy? Zasubskrybujcie kanał Detektyw Zofia, żeby nie przegapić dalszych odkryć w tej sprawie. Ta historia zmieni wasze postrzeganie zaginięć bez śladu. Tamtego sierpniowego wieczoru Jakub kończy modlitwę przed figurą Matki Boskiej. Jego dłonie drżą lekko, jakby coś go niepokoi. Inni seminarzyści rozmawiają o jutrzejszej drodze powrotnej do Lublina. Jakub milczy. Patrzy w stronę pól, gdzie słońce zapada się w morze złotych łanów zbóża. O 19:05 kamera przemysłowa rejestruje jego sylwetkę opuszczającą teren sanktuarium. Idzie sam, bez plecaka, bez telefonu. Jego postawa jest sztywna, jakby szedł na spotkanie, którego nie może uniknąć. Następne kadry są puste, jakby ziemia pochłonęła go bez śladu. 3 dni później, w polu słoneczników 8 kilometrów od Kodenia, rolnik znajduje Nokię 3310. Bateria wyczerpana. Brak połączeń wychodzących. Ostatnia wiadomość SMS wysłana do siostry brzmi: muszę coś sprawdzić, nie martw się. Wiadomość nigdy nie została dostarczona. Brak zasięgu. Rodzina mobilizuje pół województwa. Setki osób przeczesują pola, lasy, zbiorniki wodne. Policja przesłuchuje pielgrzymów, księży, lokalnych mieszkańców. Wszyscy mówią to samo. Jakub był spokojnym chłopakiem, oddanym powołaniu, bez wrogów ani długów. Nikt nie rozumie, dlaczego miałby zniknąć. Rok później śledztwo zamraża się. Żadnych śladów biologicznych, żadnych świadków, żadnych transakcji bankowych. Matka Jakuba umiera w 2012 roku, nie doczekawszy odpowiedzi. Ojciec przestaje wychodzić z domu. Zamyka się w pokoju syna, gdzie czas zatrzymał się w sierpniu 2005. Siostra Jakuba, Marta, przeprowadza się do Warszawy. Stara się żyć normalnie, ale każda rocznica jest jak otwarta rana. Co roku, 15 sierpnia, zapala świecę w kościele i modli się do brata, którego ciało nigdy nie zostało odnalezione.
W marcu 2024 roku Marta jedzie nocnym autobusem z Warszawy do Lublina. Słucha podcastu na Spotify, szukając czegoś, co uspokoi jej myśli. Algorytm proponuje kanał Głosy z przeszłości, zbiór anonimowych nagrań przesyłanych przez słuchaczy. Marta klika play, nie spodziewając się niczego szczególnego. Po 30 sekundach jej serce się zatrzymuje. Głos w słuchawkach jest głosem jej brata. 17 lat różnicy brzmi w każdym słowie. Głębszy, zmęczony, pełen rezygnacji, ale intonacja, sposób wymawiania głosek, to wciąż Jakub. Marta zatrzymuje autobus na najbliższym parkingu i odtwarza nagranie ponownie. Ręce jej trzęsą się tak mocno, że telefon niemal wypada. Nagranie zostało przesłane anonimowo w grudniu 2023 roku. Właściciel podcastu, Tomasz Nowak, mieszka w Gdańsku i zbiera audiowizualne enigmy od 5 lat. Kiedy Marta dzwoni do niego o 3:00 nad ranem, jego głos jest zaspany, ale czujny. Mówi, że nagranie przyszło przez szyfrowany formularz, bez adresu IP, bez żadnych danych identyfikacyjnych. Marta zgłasza się na policję następnego dnia. Młody oficer, który przyjmuje zeznanie, patrzy na nią z mieszaniną współczucia i niedowierzania. Otwiera stary karton z aktami sprawy Jakuba Kowalskiego. Zakurzona tektura, wyblakłe zdjęcia, świadectwa z 2005 roku. Wszystko pachnie archiwum i zamkniętymi sprawami. Policja zleca analizę fonetyczną. Ekspert z Warszawy porównuje nagranie z dwoma zachowanymi próbkami głosu Jakuba. Kazanie w seminarium z 2004 roku i powitanie nagrane na kasetę dla rodziców. Wyniki przychodzą po 2 tygodniach. 87% zgodności. Statystycznie wystarczająco wysoka, by uznać, że głos należy do tej samej osoby. Ale gdzie jest Jakub? Jeśli żyje, dlaczego nie wraca? Jeśli uciekł, od czego? Nagranie nie zawiera żadnych szczegółów lokalizacyjnych. Brak echa, brak szumów charakterystycznych dla konkretnego miejsca. Tylko jego głos, bliski, intymny, jakby szeptał wprost do mikrofonu. W nagraniu Jakub mówi o błędzie, którego nie można cofnąć. O wyborze między prawdą a bezpieczeństwem. O tym, że niektóre sekrety trzeba zabrać do grobu, nawet jeśli to oznacza życie w cieniu. Jego ostatnie słowa brzmią: czasem zniknięcie to jedyna forma ochrony. Nagranie się urywa. Marta zatrudnia prywatnego detektywa, byłego funkcjonariusza CBŚ, który specjalizuje się w sprawach z przeszłości. Marek Zawadzki ma 62 lata i reputację człowieka, który nie odpuszcza. Jego pierwsza hipoteza jest niepokojąca. Jakub mógł być świadkiem czegoś, co wymagało jego całkowitego zniknięcia. Zawadzki wraca do Kodenia.
Rozmawia z emerytowanym księdzem, który prowadził pielgrzymkę w 2005 roku. Starszy mężczyzna siedzi w ciemnym gabinecie plebanii, światło pada przez ciężkie zasłony. Kiedy pada nazwisko Kowalski, ksiądz zaciska szczękę. Mówi, że tamtej nocy nic niezwykłego się nie wydarzyło, ale jego oczy unikają kontaktu. Detektyw przeczesuje archiwa lokalne, gazety, policyjne raporty, kroniki parafii. Znajduje notkę z sierpnia 2005. Niewielka wzmianka o incydencie podczas pielgrzymki, który został wyjaśniony i zamknięty przez władze kościelne. Żadnych szczegółów. Żadnych nazwisk. Tylko lapidarna informacja, jakby ktoś chciał sprawę szybko uciszyć. Ksiądz umiera 2 tygodnie po przesłuchaniu. Naturalny zgon. 83 lata. Niewydolność serca. Ale Zawadzki zauważa, że w ostatnich dniach życia dzwonił czterokrotnie na ten sam numer w Warszawie. Numer zarejestrowany na kurii biskupiej. Śledztwo rekonstruuje ostatni dzień Jakuba. Poranek 15 sierpnia 2001 roku zaczyna się modlitwą o 6:00. Refektarz seminarium pachnie świeżym chlebem i herbatą. Jakub je w milczeniu. Jego wzrok wędruje przez okno na pola, gdzie mgła jeszcze przytula się do ziemi. Inni seminarzyści żartują, ale on tylko się uśmiecha, nieobecny. O 8:00 autobus rusza w stronę Kodenia. Jakub siedzi przy oknie, trzyma różaniec w dłoniach. Palce automatycznie przesuwają się po paciorku. Ojcze nasz, 10 zdrowaś Maryjo, chwała. Krajobraz za szybą płynie monotonnie. Wioski, pola kukurydzy, stare kapliczki przydrożne z wyblakłymi kwiatami. W Kodniu tłum jest gęsty. Tysiące pielgrzymów, sztandary, hymny śpiewane przez megafony. Jakub czuje ciężar wilgotnego powietrza na skórze. Pot spływa mu po plecach pod czarną sutanną. Zapach kadzidła miesza się z kurzem drogi i słodyczą sprzedawaną przy straganach. Wszędzie dźwięk, dzwony, modlitwy, śpiew, płacz dzieci. Po południu ma pół godziny przerwy. Idzie do małej kaplicy bocznej, gdzie jest ciszej. Klęka przed obrazem Matki Boskiej Kodeńskiej. Twarze na płótnie są ciemne od lat, ale oczy wydają się patrzeć wprost na niego. Zimny marmur pod kolanami, miękkie światło świec, ciężki zapach wosku. Modli się intensywnie. Jego usta poruszają się bezgłośnie. O 17:50 opuszcza bazylikę. Słońce jest już niskie, rzuca długie cienie. Czuje wibracje w kieszeni. Telefon. Wiadomość od numeru, którego nie zapisał. Czyta: musisz to zobaczyć. Las za cmentarzem 20 minut. Żadnego podpisu. Jakub waha się, rozgląda dookoła, ale nikt na niego nie patrzy. Idzie. Każdy krok jest świadomy, ciężki.
Mija cmentarz parafialny, białe krzyże wyłaniają się z zarośli. Wchodzi w sosnowy las. Zapach żywicy jest ostry, igliwie chrupie pod butami. Światło filtruje się przez korony drzew, tworząc plamki na ziemi. Jakub idzie głębiej, serce bije mu coraz szybciej. Po 10 minutach dociera do małej polany. Ktoś tam jest. Sylwetka między drzewami, niewyraźna w gasnącym świetle. Jakub otwiera usta, żeby coś powiedzieć, ale słowa grzęzną w gardle. Osoba odwraca się. Twarz pozostaje w cieniu, ale ton głosu jest zimny, stanowczy. Mówi coś, czego Jakub nigdy nie powinien był usłyszeć. Po chwili Jakub robi krok w tył. Jego oddech jest płytki, nierówny. Drzewa wokół wydają się przybliżać. Las staje się klatką. Nie ma dokąd uciekać. Nie ma jak cofnąć tego, co właśnie się wydarzyło. Tylko ciemność, igliwie i głos, który mówi: teraz już wiesz, co zamierzasz zrobić. Kamery przemysłowe rejestrują Jakuba o 19:05. Wychodzi z lasu, idzie w stronę drogi. Jego twarz jest blada, oczy puste. Nie wraca na teren sanktuarium. Kieruje się w pole, gdzie słoneczniki rosną wysoko jak mury. Znika między łodygami, pochłonięty złotym morzem kwiatów. 3 dni później rolnik znajduje jego telefon. Bateria wyładowana, ekran pęknięty. Ostatnia nieudana próba wysłania wiadomości do siostry. W pamięci telefonu jest tylko jedna rzecz. Skopiowane zdjęcie, rozmyte, ciemne, niepojęte. Policja nie potrafi zidentyfikować, co przedstawia. Zdjęcie zostaje zaklasyfikowane jako bez znaczenia dowodowego. W maju 2024 roku Marta otrzymuje anonimową przesyłkę. Koperta bez stempla pocztowego, podrzucona do skrzynki w bloku. W środku pendrive i kartka z jednym zdaniem wypisanym odręcznie: Twój brat wiedział za dużo. Czcionka jest starannie ukryta. Wielkie litery drukowane, bez cech charakterystycznych. Marta podłącza pendrive do laptopa. Znajduje na nim jeden plik audio, nagranie z 16 sierpnia 2005 roku, dzień po zniknięciu Jakuba. Rozmowa między dwoma mężczyznami, głosy zniekształcone cyfrowo, ale słowa są wyraźne. Mówią o problemie, który został rozwiązany. Jeden mówi: kleryk nie wróci, to dla jego własnego dobra. Zawadzki słucha nagrania 6 razy. Analizuje każdy szczegół. Szum w tle przypomina ruch samochodów na autostradzie, odległe dźwięki klaksonu. Prawdopodobnie nagranie zostało zrobione w pobliżu węzła drogowego między Kodniem a Lublinem. Ale kto nagrywał? I dlaczego wysłał to dopiero teraz, po 19 latach?
Detektyw wraca do zeznań z 2005 roku. Jeden ze świadków, kierowca autobusu, wspomniał wówczas o czarnym sedanie, który jechał za grupą pielgrzymów przez kilka godzin. Numer rejestracyjny nie został zapisany. Policja uznała to za nieistotne. Zawadzki odnajduje emerytowanego kierowcę w domu opieki pod Lublinem. Starszy mężczyzna ma mglisty wzrok, ale pamięta. Ten samochód był za blisko, jakby kogoś śledził. Marta poszukuje innych śladów cyfrowych. Próbuje zlokalizować IP, z którego wysłano nagranie na podcast, ale ścieżka prowadzi do kawiarni w centrum Warszawy. Właściciel kawiarni sprawdza monitoring z grudnia 2023 roku. System zapisuje tylko 2 tygodnie wstecz. Ślad zimny. Jednak jest coś jeszcze. Ekspert IT odkrywa, że nagranie na Spotify zostało przesłane przez anonimowe konto stworzone 10 minut przed uploadem. E-mail użyty do rejestracji to adres tymczasowy, który samozniszczył się po 24 godzinach. Ktoś bardzo starannie zaplanował sposób przekazania tej wiadomości. Widział Jakub? Czy ktoś, kto chciał, by świat wiedział, że jest żywy? W czerwcu Marta dostaje telefon z nieznanego numeru. Połączenie trwa 8 sekund. Głos mężczyzny, zniekształcony aplikacją, mówi tylko: przestań szukać. Dla jego bezpieczeństwa. Linia zostaje zerwana. Policja próbuje śledzić połączenie. Numer zarejestrowany na kartę prepaid, kupioną w kiosku w Gdańsku, na fałszywe dane. Kamera przy kiosku od lat nie działa. Zawadzki odkrywa kolejny szczegół. W sierpniu 2005 roku, 2 dni przed pielgrzymką, w seminarium odbyło się spotkanie zamknięte z przedstawicielem kurii. Temat spotkania pozostaje niejasny. W protokołach pojawia się tylko lakoniczny zapis. Sprawa dyscyplinarna i poufność zawodowa. Żaden z obecnych nie chce rozmawiać. Jeden ze starszych księży, obecnie przebywający na emeryturze w Krakowie, zgadza się na rozmowę pod warunkiem anonimowości. Mówi przez telefon, głos ma drżący. Były rzeczy, o których nie rozmawialiśmy głośno. Jakub był w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie. Niektórzy ludzie w kościele mają długie ręce i dłuższe milczenie. Marta próbuje spotkać się z biskupem, który sprawował urząd w 2005 roku. Odpowiedź przychodzi przez sekretarkę. Jego ekscelencja jest niedostępny z powodu złego stanu zdrowia. Proszę kierować pytania do archiwum diecezjalnego. Archiwum odpowiada standardowo. Dokumenty z lat 2000-2010 zostały przeniesione do centrali w Warszawie. Dostęp wymaga specjalnego pozwolenia.
Detektyw Zawadzki pisze oficjalny wniosek o wgląd. Odpowiedź przychodzi po 3 miesiącach. Wnioskowane dokumenty objęte są ochroną danych osobowych oraz tajemnicą spowiedzi. Wniosek odrzucony. Żadnej furty. Żadnej drogi dalej. W sierpniu 2024 roku, 19 lat po zniknięciu, na grobie matki Jakuba pojawia się świeży bukiet białych róż. Nikt nie widział, kto go położył. Karta dołączona do kwiatów zawiera jedno słowo, wypisane tą samą czcionką, co kartka w kopercie. Przepraszam. Marta postanawia działać radykalnie. We wrześniu 2024 publikuje nagranie na YouTube. Tytuł brzmi: Gdzie jest Jakub Kowalski? 19 lat milczenia kończy się dziś. Film zbiera 500 000 wyświetleń w 48 godzin. Media lokalne podchwytują temat. Telewizja regionalna zaprasza Martę do programu śniadaniowego. Następnego dnia po emisji Marta dostaje wiadomość na Facebooku. Nadawca to kobieta, która twierdzi, że widziała Jakuba w 2018 roku w małej wiosce w Bieszczadach. Opisuje mężczyznę o 40 paru latach, z brodą, w prostych ubraniach, który pomagał w remoncie starego drewnianego kościoła. Kobieta mówi, że jego spojrzenie było jakby widzące więcej niż powinien. Marta i Zawadzki jadą do Bieszczad. Wioska nazywa się Wetlina. 120 mieszkańców, większość emerytów. Nikt nie pamięta obcego mężczyzny z 2018 roku. Albo nikt nie chce pamiętać. Stary proboszcz słucha ich pytań, kiwa głową, ale jego odpowiedzi są ogólnikowe. Mówi tylko: czasem ludzie przychodzą tutaj, żeby zacząć od nowa. Nie pytamy o przeszłość. Zawadzki przeszukuje księgi parafialne. Znajduje wpis z marca 2018. Jan Nowicki, wolontariusz, pomoc przy konserwacji witraży. Żadnej daty urodzenia, żadnego adresu. Tylko podpis. Rozmyty, nieczytelny. Ale ktoś porównuje go z pismem Jakuba z listów seminaryjnych. Ekspert kaligraficzny stwierdza: możliwe, ale niepewne. W październiku na YouTube pojawia się kolejne nagranie audio, przesłane anonimowo do innego podcastu. Tym razem głos jest jeszcze bardziej zmęczony, starszy. Jakub, jeśli to on, mówi: prawda nie zawsze przynosi sprawiedliwość. Czasem przynosi tylko więcej bólu. Wybrałem milczenie, bo nie było innej drogi. Nagranie trwa zaledwie 1 minutę, urwane w połowie zdania. Media eksplodują. Sprawa Jakuba Kowalskiego staje się ogólnopolskim tematem. Eksperci debatują w telewizji. Psychologowie mówią o traumie i dysocjacji. Kościół wydaje oficjalne oświadczenie. Sprawa młodego seminarysty z 2005 roku była przedmiotem wewnętrznego postępowania. Wszelkie dostępne informacje przekazano wówczas organom ścigania. Dalsze spekulacje są bezpodstawne.
Ale presja społeczna działa. Prokuratura wznawia śledztwo. Nowy zespół detektywów analizuje wszystkie zebrane dowody. Stare zeznania, nagrania, zdjęcia, telefony. Przesłuchują ponownie wszystkich żyjących świadków z 2005 roku. Większość powtarza te same historie. Niektórzy dodają nowe szczegóły. Małe, niepokojące detale, które nie zostały odnotowane 19 lat temu. Jeden z byłych seminarzystów, teraz pracujący jako nauczyciel w Gdyni, dzwoni do Marty późnym wieczorem. Jego głos jest cichy, pełen wahania. Mówi: Jakub rozmawiał ze mną dzień przed pielgrzymką. Powiedział, że odkrył coś w archiwum seminarium. Coś, czego nie powinien był widzieć. Błagałem go, żeby o tym zapomniał. Powiedział, że nie może. Marta naciska. Co to było? Nauczyciel milknie przez długą chwilę. Słychać jego oddech przez słuchawkę. W końcu mówi: dokumenty. Stare dokumenty dotyczące przenoszenia księży. Nazwiska, daty, miejsca. Jakub myślał, że powinny być upublicznione. Ja myślałem, że to go zabije. Miałem rację. 2 dni później nauczyciel wycofuje zeznanie. Twierdzi, że źle go zrozumiano, że mówił metaforycznie. Policja próbuje go ponownie przesłuchać, ale zatrudnia on adwokata, który blokuje wszelkie próby kontaktu. Ślad znów się urywa. W listopadzie ktoś włamuje się do mieszkania Marty. Nic nie zostaje skradzione. Laptop leży nietknięty na biurku, biżuteria w szufladzie. Ale wszystkie notatki dotyczące sprawy Jakuba, ręczne zapiski, wydruki, kopie dokumentów znikają. Policja klasyfikuje to jako włamanie bez zaboru mienia. Marta wie, że to ostrzeżenie. Dzisiaj, na końcu 2024 roku, Jakub Kowalski pozostaje zaginiony. Jego nagrania istnieją, analizowane przez ekspertów, odtwarzane przez miliony. Ale on sam, człowiek z krwi i kości, jest nieobecny, jak duch, który zostawił tylko głos. Marta wciąż szuka. Ma teraz 40 lat. Włosy zaczynają siwieć, ale determinacja nie słabnie. Co miesiąc odwiedza Kodeń, staje przed bazyliką i patrzy na las, który pochłonął jej brata. Czasem wydaje jej się, że widzi go między drzewami. Sylwetkę w czarnej sutannie, odwróconą plecami. Ale to tylko cienie. Policja utrzymuje, że śledztwo jest aktywne, ale każdy trop kończy się ślepą uliczką. Kościół zachowuje milczenie, okryty prawniczymi procedurami i tajemnicą instytucjonalną. Niektóre drzwi nigdy się nie otworzą, niezależnie od tego, jak mocno się w nie puka. Pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Dlaczego Jakub zniknął? Czy uciekł? Czy został zmuszony? Czy żyje gdzieś pod innym nazwiskiem, świadomy, że powrót oznaczałby niebezpieczeństwo?
Czy jego milczenie chroni kogoś? Może siebie, może innych, może prawdę, która jest zbyt ciężka, by ją wyartykułować? Każdy rok, 15 sierpnia, na cmentarzu w rodzinnej miejscowości Jakuba pojawiają się białe róże. Nikt nie wie, kto je przynosi. Kamery zostały zainstalowane, ale każdorazowo dają obraz rozmyty, nieprzydatny. Jakby ktoś wiedział dokładnie, gdzie stać, żeby pozostać niewidzialnym. Nagrania na Spotify wciąż istnieją. Można je odtworzyć. Słuchać głosu Jakuba. Głosu, który mówi o wyborach, o milczeniu, o cenie, jaką płaci się za wiedzę. Niektórzy słuchacze piszą, że słyszą w tle słabe dźwięki, dzwony kościelne, szum wiatru, odległe głosy. Eksperci mówią, że to pareidolia akustyczna, umysł szukający sensu w szumie. Ale co jeśli nie? Detektyw Zawadzki przeszedł na emeryturę w grudniu. Jego ostatni raport kończy się zdaniem. Jakub Kowalski żyje, ale nie chce być znaleziony. I być może ma do tego ważne powody. Raport został złożony do prokuratury, zarchiwizowany, zapieczętowany. Marta nagrała własny podcast. 12 odcinków o poszukiwaniach brata. Ostatni odcinek kończy się pytaniem: jeśli mnie słuchasz, Jakubie, daj mi znać, że jesteś bezpieczny. Nie musisz wracać. Po prostu daj mi znać. Od nagrania minęły 3 miesiące. Odpowiedzi nie było. Pewnego wieczoru, kiedy Marta wraca z pracy, w jej skrzynce pocztowej leży mała koperta. W środku jedna fotografia, czarno-biała, zrobiona niedawno. Widać na niej mężczyznę siedzącego na ławce w jakimś parku. Z daleka, nieostro. Jego profil jest znajomy, ale niemożliwy do zidentyfikowania jednoznacznie. Na odwrocie zdjęcia, jednym zdaniem. Jestem tam, gdzie powinienem być. Czy to Jakub? Czy to ktoś, kto chce ją uspokoić albo zmylić? Marta nie wie. Może nigdy nie będzie wiedziała. Ale trzyma to zdjęcie przy sobie, nosi je w portfelu, czasem wyjmuje i patrzy na rozmyty profil mężczyzny, który może być albo nie być jej bratem. Sprawa Jakuba Kowalskiego pozostaje otwarta. Tak jak pytanie, które zadaje każdy, kto słucha jego głosu na Spotify. Gdzie jest granica między prawdą a bezpieczeństwem? I czy można żyć w cieniu, jeśli światło mogłoby cię zabić? A wy co myślicie? Gdzie jest Jakub Kowalski? Czy powinien wrócić? Zostawcie swoje teorie w komentarzach. Jeśli podoba wam się ten kanał, kliknijcie subskrypcję i dzwoneczek. Detektyw Zofia wraca wkrótce z kolejnym nierozwiązanym misterium.